Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w poniedziałek 9 października 2023 roku. Dzisiejsza wibracja to ósemka, księżyc znajduje się w znaku lwa. Ósemka sprawia, że ten dzień może być bardzo silny, można by tak powiedzieć, ale właściwie to nie dzień, tylko my w tym dniu będziemy silni. No i warto byłoby tego nie zmarnować, bo właśnie to poczucie takiego przypływu sił witalnych i naszej energii można w jakiś fajny sposób wykorzystać. Na pewno jest to dobry czas na to, aby już jakieś realne kształty nadawać naszym planom. Na pewno w tej energii również należy uważać na nerwy, bo ta duża siła, ta duża energia powoduje, że my jesteśmy bardziej wybuchowi. Księżyc w znaku lwa będzie to też potęgować. A więc kochani, najpierw liczymy do 10, nie dajemy się sprowokować. Jeżeli ktoś próbuje w jakikolwiek sposób wywierać na nas nacisk, presję, próbuje w jakiś sposób siłowy z nami coś załatwić, tak? No nie mówię już o sile fizycznej tutaj, tak? Ale o jakiejś takiej sile emocjonalnej, no to bądźcie tutaj ostrożni i stawiajcie silne granice. Natomiast przede wszystkim nie dajemy się sprowokować, a więc zanim coś odpowiemy, zanim coś zrobimy, policzcie do 10, dwa głębokie oddechy i dopiero wtedy przystępujemy czy to do odpowiedzi, czy to do działania. Natomiast bardzo fajnie tę siłę będzie dzisiaj spożytkować, jeżeli chodzi o na przykład wysiłek fizyczny, tak, a więc siłownia, czy jakieś inne ćwiczenia, a może jakiś taki wyczerpujący spacer w góry, czy jazda na rowerze. No w jakikolwiek sposób fizyczność i ćwiczenia fizyczne będą sprzyjały naszemu ciału po prostu. Księżyc w znaku lwa dodaje nam nie tylko tej właśnie też siły i chęci takiego dostrzeżenia przez innych, tak? Chcemy być zauważeni, chcemy być docenieni, zależy nam również na akceptacji innych, ale generalnie właśnie przede wszystkim należy o tym pamiętać, że bardzo silne emocje mogą tutaj się ujawniać i tutaj te energie nam jakby współgrają, współdziałają, więc uważajcie tak na wybuchy również zazdrości, tak? O tej nerwowości już mówiłam, ale tutaj też w takim kontekście to się może gdzieś tam pojawić. No, na każdym kroku można przesadzić, więc należałoby tutaj wszystko troszeczkę jakby, wiecie, no, zminimalizować, tak? Bo wszystko będzie miało dość duże rozmiary, więc myślę, że troszkę spokojniej, wolniej może też, tak? Myślę, że ta energia będzie nam dzisiaj potrzebna. Jeżeli chodzi o karty, kochani, u baranka mamy dzisiaj asa denarów, a więc karta, która mówi o dostatku przede wszystkim.
O sile takiej materialnej, tak? Jeżeli mówimy dzisiaj w ogóle o sile, ale przede wszystkim to jest początek właśnie związany z jakimiś sprawami finansowo, zawodowo, materialnymi. To jest też takie poczucie, że mamy realny wpływ na coś, że mamy realną siłę właśnie jeżeli chodzi o czy to pracę fizyczną, czy jakieś decyzje. Możemy osiągać takie wymierne rezultaty. Efekt naszej pracy, naszych działań może być od razu widoczny i to właśnie w formie materialnej. Na pewno no to są też pieniądze najzwyczajniej w świecie, więc być może będziecie chcieli coś kupić dzisiaj, w coś zainwestować i to jest ten moment, kiedy mamy te środki na to, żeby właśnie taką inwestycję poczynić. Dostatek, ogólnie dostatek. Mogą jakieś prezenty w tej karcie się również pojawić tutaj u Was. Możecie coś od kogoś otrzymać. No i wszystko, co związane z materią, będzie miało dzisiaj jakiś ważny aspekt. Odmłodzenie, kochani. Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę. To dla baranka. Jeżeli chodzi o byka, kochani, byk ma dzisiaj kartę słońca, no więc zadowolenie przede wszystkim. Zadowolenie, spełnienie, taki wspaniały dzień Wam się zapowiada. Duża pewność siebie, duża witalność również, więc ta siła też u Was się pojawi. Zrozumienie sytuacji w ogóle, odnalezienie sensu. Często ta karta też właśnie mówi o tym, że nagle tak wszystko zaczyna się nam układać, tak wkraczamy na jakiś nowy poziom, osiągamy jakiś sukces, jakieś zwycięstwo, jakiś taki przełom, docieramy właśnie do sedna jakiejś sprawy, kiedy to zrozumienie na nas spływa, uświadamiamy sobie w tym momencie prawdę. Karta radości, sukcesu, zwycięstwa, dużej energii, więc ta energia na pewno też będzie Wam dzisiaj, tak jak mówiłam, towarzyszyć. Dla Was, byki, przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. To dla byczka. No i kochani bliźnięta. Bliźnięta dzisiaj mają rycerza monet, a więc karta, która mówi o powolnym działaniu, ale summa summarum jakże skutecznym. Więc moi drodzy, ruszajcie z realizacją swoich planów, bo te plany macie tutaj już przygotowane i to powiedziałabym, że bardzo dokładnie, bardzo szczegółowo. Rycerz monet jest zawsze ostrożny, więc tu nie ma żadnego ryzyka, żadnej brawury. Wszystko jest przemyślane, wszystko jest w dokładny, precyzyjny sposób przygotowane i teraz należy tylko to realizować. Więc ruszajcie, zróbcie ten pierwszy krok, później będą kolejne i no, można powiedzieć, przestańcie w nieskończoność sprawdzać, tak? Bo to jest taka tendencja do tego, że a jeszcze sprawdzę, czy to jest dobrze, a czy to jest dobrze, a nie ma działania, <laughs> więc przygotowania są już kompletne, uwierzcie, należy teraz już, kochani, ruszyć.
Ach, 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 przepraszam, bo znowu, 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 znowu mój statyw. Przepraszam, ale tym razem ja trąciłam, to już moja wina. Kochani, niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. No i raczek. Raczek ma dzisiaj dziesiątkę buław, więc drogi raku, no u Ciebie przede wszystkim przemęczenie, które może wynikać, no czy to zbyt dużo zajęć, pracy, obowiązków, a może jakieś trudności, jakieś problemy, które Cię przygniatają i masz takie właśnie poczucie, że za chwileczkę upadnę pod tym ciężarem, że już dłużej nie mogę. To jest też trochę takie wybieranie najtrudniejszej drogi, tak? Czyli nie chcesz, drogi raku, jak gdyby iść na skróty, nie chcesz być może czegoś odpuścić, a czasem trzeba coś odpuścić, tylko właśnie chcesz, żeby wszystko było tak na 120% zrobione. No niestety, to jest trochę takie działanie na swoją szkodę. Można powiedzieć, w pewnym sensie idziesz pod prąd. O wszystko musisz walczyć, a czasem dobrze jest próbować troszeczkę płynąć z falą, wtedy jest łatwiej. To twoje przemęczenie dzisiaj może się w różny sposób zrealizować. Może to być również takie fizyczne zmęczenie, ale czasem też psychiczne, a czasem może to być ból kręgosłupa najzwyczajniej w świecie, bo podźwigasz się, bo zbyt duże ciężary będziesz dźwigać, czy zbyt intensywnie pracować fizycznie. No więc trzeba tutaj tego złotego środka poszukać i zadbać o siebie, drogi raku. Priorytety dla ciebie. Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. To dla raka. No i kochani, lew ma dzisiaj kartę głupca, więc ty, drogi lwie, dzisiaj będziesz rozpoczynać jakiś nowy etap, jakąś nową fazę swojego życia. To się może tyczyć oczywiście każdej dziedziny, tak? Jest to po prostu początek. Początek, w który wchodzimy z dużą radością, taką dużą spontanicznością, niekoniecznie nawet przygotowując jakieś wielkie, szczegółowe plany, tylko z taką wiarą właśnie, że wszystko się uda, że wszystko będzie dobrze. Idziemy nawet w nieznaną drogę, przecieramy jakieś nowe szlaki, ale właśnie z taką ogromną wiarą w sukces i z pozytywnym nastawieniem, z pozytywnym myśleniem. Czasem to jest też karta takiej naiwności, tak? Bo to karta dziecka, więc czasem to jest taka właśnie dziecinna naiwność i wierzymy, że wszystko będzie dobrze. No fajna energia, ale czasem warto byłoby się gdzieś tam na pewnych poziomach jednak zabezpieczyć. Osiągnięcia dla Was, drogie lwy. Goń za swoimi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd Cię zaprowadzą.
No i moi drodzy, Panna. Panna ma dzisiaj ósemkę mieczy. Karta, która mówi o tym, o takim złapaniu w pułapkę, tak? Czujesz się uwięziony, złapany, zniewolony, ograniczony w jakimś sensie, a może zagubiony. No to może różnie się zrealizować. W każdym bądź razie możecie, drogie panny, dzisiaj odczuć taką bezsilność, niemożność wyjścia z danej sytuacji. Będzie się Wam wydawało, że nie ma w ogóle wyjścia, że nic się nie da zrobić. Prawda jest zupełnie inna, więc być może będziecie potrzebować jakichś wskazówek od kogoś. I pewnie się ktoś taki zdarzy, kto Wam tutaj tą wskazówkę może udzielić, bo Wy tak jakby nie do końca rozumiecie, co się dzieje i dlaczego tak ta sytuacja wygląda. Więc ten ratunek przyjdzie, tylko że Wy w tym wszystkim powinniście sami stać się decyzyjni, tak? Żeby to nie było tak, że ktoś ma przyjść, ktoś ma powiedzieć, ktoś ma podjąć decyzję, ktoś ma coś zrobić. Same, drogie panny, musicie tutaj ruszyć. Mam nadzieję, że tą energię w sobie odnajdziecie. Dzisiaj jest bardzo energetyczny, mocny dzień i bardzo możliwe, że właśnie dzisiaj się Wam to powiedzie. Granice dla Was. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Tak, no coś tu zrzuciłam, no dobrze. O, zrzuciłam aniołki, ale nie szkodzi, zaraz już się podniosłam. <clears throat> Kochani, Waga. Waga ma dzisiaj dwójkę buław, czyli karta, która mówi o takim troszkę staniu na rozdrożu, tak? Droga Wago, będziesz się tutaj zastanawiać, rozmyślać, tak? W którą stronę właściwie dobrze byłoby iść, tak? To jest taka troszkę karta, kiedy nie umiecie tej decyzji podjąć. Albo macie wrażenie, że właściwie nie do końca to jest w waszej gestii. Prawda jest jednak taka, że jeżeli się zastanowicie głębiej, wszystkie argumenty sobie gdzieś tam przemyślicie, co gdzieś tam kieruje w jedną stronę, co kieruje w drugą stronę, to myślę, że ta odpowiedź do Was przyjdzie, bo to nie jest zniewolenie, że Wy rzeczywiście nie możecie działać, nie możecie ruszać. To jest takie poczucie bardziej, więc mam nadzieję, że przemyślicie i wtedy już będziecie wiedzieć, co jest najlepsze i co może Wam faktycznie dać sukces i będzie dla Was jakimś takim wyróżnieniem, więc wystarczy się dobrze zastanowić. Beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to Twój najwspanialszy nauczyciel. No i kochani, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj króla pucharów, więc karta na pewno takiej mądrości, tak, spokoju, opiekuńczości, tolerancji, więc albo Wy, drogie skorpiony, w taką właśnie energię dzisiaj wejdziecie, tak się będziecie czuły. Spokojne, zrównoważone, pełne też jakichś takich pozytywnych emocji, albo obok Was taka osoba się pojawi. Może to być mężczyzna, który właśnie ma doskonały kontakt z własnymi emocjami, z którym się dobrze rozmawia, z którym się również dobrze współpracuje, gdyby to miało dotyczyć spraw zawodowych. Na pewno osoba, która potrafi również rozładować jakąś napiętą atmosferę wokół, a dzisiaj może się ktoś taki przydać, bo tych sytuacji dzisiaj właśnie napiętych, takich konfliktowych, stawianych na ostrzu noża może być wiele. Na pewno <coughs> również to osoba, która okazuje uczucia, potrafi te uczucia okazać i nie boi się ich. Pomoc, moi drodzy. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. No i strzelec. Strzelec ma dzisiaj kartę umiarkowania, czyli drogie strzelce, to jest wasza karta, więc myślę, że odnajdziecie się w jej energii bardzo dobrze i będziecie właśnie w taki sposób działać, tak? Czyli spokojnie, umiarkowanie, z równowagą pełną, idealnie łącząc wszystko, co do Was przychodzi. To jest takie znalezienie również złotego środka. Wszystkiego jest tyle, ile trzeba. I dzięki temu właśnie ten komfort sytuacji. Należy unikać wszelakiego nadmiaru i to się tyczy wszystkiego, kochani. Nie potrzebujemy w żadnej kwestii nadmiaru. Wszystko, co jest harmonijne, zrównoważone, to będzie Wam dawało zadowolenie. Warto również chwilę spędzić dzisiaj na świeżym powietrzu, korzystać z energii natury, z energii zieleni, drzew, lasu, jeziora, stawu, jakie macie możliwości. Warto tutaj energię naszą podbudować właśnie poprzez kontakt z naturą. I dla Was, kochani, czułość. Mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Wieża, kochani, dla koziorożca. No więc, drogi koziorożcu, tutaj u Ciebie może się coś nagle zadziać. To są takie szybkie zmiany. Czy pozytywne? No, można liczyć również na pozytywny obraz tej karty, ale generalnie z założenia ona jest dość trudną energią. Może to być rodzaj upadku, tak? Coś się rozsypuje, coś się kończy, taki jakiś przewrót się w naszym życiu dzieje, doznajemy czegoś takiego, albo jakieś przeciwności w realizacji planu, tak? Mamy coś przygotowane i to się nam nie chce zrealizować. Możecie być zaskoczeni tym dniem i wydarzeniami tego dnia.
To jest również karta jakiegoś kryzysu, więc może tak być, że taka kryzysowa sytuacja się zadzieje. Natomiast dopóki my w miarę jakoś panujemy nad tym, staramy się ubiec pewne sytuacje, myślimy do przodu, tak jak gdyby, czasem jesteśmy w stanie nie dopuścić do tego chaosu, tak? I wtedy no, jakby przybieramy tutaj jakby decyzyjność, zostawiamy sobie tę decyzyjność we własnych rękach i to jest ten pozytyw. Bywa też w tej karcie, że pękają jakieś ograniczenia, jakieś mury, które nas okalają i dzięki temu wyzwalamy się, pokazujemy nowego siebie, nowe ja, żyjemy już na jakichś swoich nowych warunkach. No i to też wtedy jest na pewno coś pozytywnego, tak? Jeżeli jakieś ograniczenia pękają. I dla Was, kochani, odwaga. Skocz na głęboką wodę, dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Kochani, wodnik ma dzisiaj asa buław, czyli karta dużej energii też, tak? No ten dzień jest w ogóle energetyczny, plus dla Ciebie, wodniku, as buław, więc myślę, że dużą siłę dzisiaj będziesz miał. Mam nadzieję, że przełożysz ją na kreację, na jakąś pewność siebie, na odwagę w działaniu, na entuzjazm, tak? No i będziesz rozpoczynał coś nowego, tak? To jest bardzo dobry czas, żeby wymyślić jakieś lepsze rozwiązanie, lepszy sposób na jakieś sprawy. Na pewno rozwijanie swojego potencjału. Można tutaj rozpoczynać nowe znajomości, nową pracę, nowe hobby, takie otwarcie na większe możliwości. No i oczywiście możesz wpaść też na jakiś pomysł, który pomoże Tobie w pewnym stopniu gdzieś tam lepiej, łatwiej wyrazić siebie. Też duża wiara w siebie, bo skoro to ogień, no to na pewno przekonanie o swoich umiejętnościach, o swojej wartości i taka pewność sukcesu, który do Ciebie, drogi wodniku, idzie. Wsłuchiwanie się. Słuchaj, co podpowiada Ci rozsądek. Pozwól, by Twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek Twojego życia. No i rybeczki na koniec nam pozostały, kochani. Rybeczki mają rycerza mieczy dzisiaj. Więc po pierwsze karta drogi, podróży, szczególnie związanej ze sprawami służbowymi. No więc jeżeli się zdarza w Waszej pracy, że od czasu do czasu gdzieś tam ruszacie, czy na jakieś szkolenie, czy na jakiś kurs, czy na jakąś konferencję, no to właśnie to się dzisiaj może zadziać. Pośpiech tutaj duży, więc troszeczkę panujcie nad tym, żeby żeby z tym pośpiechem nie przesadzić, tym bardziej, że wiecie, że ten dzień jest mocno energetyczny, więc plus jeszcze taki właśnie pośpiech, mogłoby coś tutaj się po drodze przytrafić, więc ostrożnie, nie spieszmy się. Uważajcie też na słowa, które dzisiaj wypowiadacie, bo może Was kusić, żeby komuś taką mocną szpileczkę gdzieś tam wbić, tak? No, jest dzień nerwowy, jest dzień taki, gdzie łatwo dajemy się prowokować, ale też my możemy chcieć kogoś sprowokować. No więc nie wchodźcie w taką energię, bo to niestety, ale może spowodować nie tylko kłótnie, ale jakieś takie później niejasności między wami a jakąś drugą osobą. Ktoś będzie pamiętał, że a, bo ty wtedy to powiedziałeś, tak? I to mnie zabolało, to mnie zraniło i długo, długo to gdzieś tam dźwięczy w głowie, takie wypowiedziane właśnie w tej energii słowo. Kochani, mądrość dla Was. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. Tak, no to bierzemy aniołki. <clears throat> Wylosujemy sobie, <coughs> przepraszam, trzy karty. Jak zwykle, moi kochani, może to być karta rada, może to być odpowiedź na jakieś wasze pytanie, jeżeli takie dzisiaj macie i chcecie usłyszeć, co anioły mają na ten temat do powiedzenia. No i po kolei. Jedyneczka, kochani, dwójeczka i trójeczka. I już będziemy czytać. Grupa numer 1. Przemyśl to. Któryś z elementów Twojego planu powinien być poddany ponownemu rozważeniu. Poświęć nieco więcej czasu na przeanalizowanie swojego projektu lub złożonej Ci propozycji. Podziel się swoimi planami z zaufanym przyjacielem lub doradcą, dzięki czemu będziesz mógł uzyskać obiektywną odpowiedź zwrotną. Poproś również swoje anioły o przewodnictwo. Karta ta może oznaczać również, że obecnie nie jest właściwy moment na dokonanie zmiany w życiu, jaką obecnie rozważasz. Przyjdzie na to lepszy czas lub też dojdziesz w przyszłości do wniosku, że pragniesz dokonać transformacji innego typu. Kochani, dwójeczka. Medytacja przyniesie odpowiedź. Czyli w tę stronę, to szczególnie do pytań pewnie. Próby uzyskania odpowiedzi na postawione przez Ciebie pytania oparte na intelektualnej analizie nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Stało się tak, ponieważ odpowiedź, której poszukujesz, może być znaleziona jedynie w Twoim wnętrzu. Uzyskasz ją poprzez medytację lub duchową pracę nad swoim wnętrzem. Cenne informacje możesz również uzyskać z analizy swoich snów, ponieważ za ich pośrednictwem Twoja podświadomość może tworzyć rozwiązania, na które mógłby nie wpaść Twój będący na jawie umysł. No i kochani, trójeczka.
I piękna karta, wielkie, szczęśliwe zmiany. W Twoim życiu zajdą wielkie, szczęśliwe zmiany. Możesz wkroczyć na ścieżkę nowej kariery, rozpocząć nowy związek lub przenieść się do nowego mieszkania lub nawet miejscowości. Powitaj te ekscytujące wydarzenia ze świadomością, że anioły nieustannie Cię wspierają. To, o co pytasz, może wymagać odrobiny wiary, nawet jeśli początkowo może się to wydawać przerażające lub też wykraczać poza Twoje możliwości. Zaufaj, że pojawiające się przed Tobą możliwości mają na celu zagwarantowanie Ci szczęścia. Gdybyś nie był na nie gotów, te ewentualności nie zamanifestowałyby się w Twojej codzienności. Odrzuć strach i podążaj za swoim sercem. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj, na poniedziałek. Życzę Wam cudownego dnia i oczywiście całego tygodnia, bo przecież rozpoczynamy nowy tydzień. Do usłyszenia jutro.